Pracowałem strasznie dużo nad galą przez kilka dni, po kilkanaście godzin dziennie, które w ogóle nie spałem. No i słuchajcie, była taka sytuacja, że byliśmy w Warszawie po nagrywkach, yy, tam mieliśmy spotkania i tak dalej, pracowaliśmy. No i musieliśmy wracać razem z Polakiem też tutaj, gdzie on jest, nie ma go tutaj, ale musieliśmy z Polakiem wracać yy, szybko do Poznania, bo mieliśmy kolejne spotkanie.
No jest na chwilę w pokoju.
Ale jako że była druga godzina w nocy, byłem już no po piętnastu godzinach pracy, albo nawet więcej, od kilku dni, byłem wykończony. Mówię, no dobra, no to poprowadzę, przecież czuję się dobrze, bo czuję się okej. No i słuchajcie, tak sobie jadę, jadę sobie na tej autostradzie, jest luzik, Polak do mnie coś tam mówi,
Weź okej, kliknij. Kliknij okej.
Nie.
cały czas mówi.
No.
Ja czuję się dobrze, wiesz, prowadzę sobie, prowadzę. Polak do mnie cały czas nawija. I tak sobie prowadzę, mówię, Boxdel mówi, że ja cię zmienię za chwilę. Mówię, spoko, spoko, stary, czuję się dobrze, nie?
Mhm.
Ale wiecie, no byłem mega zmęczony, to tylko tego nie odczuwałem. No i sobie jadę na tej autostradzie, tam ze sto czterdzieści albo sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt chyba, no i tak sobie jadę, jadę.
I usnąłeś.
A Polak W G, kurwa! Chwycił za kierownicę. Ja się budzę, co jest, stary? Rozjebaliśmy się na barierkach.
Daj no jeszcze, kurwa, dwa.
Barierki, on mówi, ja tak się zostaję, cały roztrzęsiony, mówię, ja pierdolę, nie wierzę, to jest sen. On mówi, nie, rozjebaliśmy się, stary, stań. Samochód, wiesz, Fame M M A ten Golf.
No.
Dostaliśmy, wiesz, od, od inwestora. Zjechałem na bok, mówię, nie wierzę, stary. On mówi, stary, stary, gdy on chwycił kierownicę i tak naprawdę gdyby nie to, że wiesz, że nas odbiło, to byśmy dachowali, bo nas zaczęło odbijać, bum, bum, bum.
Dobrze, wam się nic nie stało.
Wychodzę, cały bok porysowany. Mówię, nie wierzę w co się stało. A nie czułem tego zmęczenia w ogóle.
Bo to nie wiesz kiedy. I masz taką odcinkę.
Nie czułem zmęczenia i nagle było...
No.
Uff. Ty, tylko słyszę...
W G, on tam na pole, W G, W G, a to obudziłeś mnie!
Tylko słyszę...
I taki wkurwiony, weź się zajebał.
Stary, tylko, tylko te dwa, te dwa słowa, tylko W G, kurwa.
Przespałem słodko!
Nie zapomnę tego, nie?
Ciach, bajera, ciach, bajera. Hamuj gadkę piętą, mordo, ciach, bajera, ciach, bajera.